Prawda o Katyniu i Charkowie, gdzie wiosną 1940 roku strzałami w tył głowy zamordowano blisko 22 tysiące oficerów, funkcjonariuszy polskiej policji i Korpusu Ochrony Pogranicza oraz osoby cywilne, kwiat inteligencji polskiej, była przez pół wieku ukrywana przez władze radzieckie. Pomagały w tym wasalne rządy PRL oraz dotknięci paraliżem strachu i układami sojusznicy zachodni. Dopiero w 1990 roku w komunikacie TASS przyznano oficjalnie i potwierdzono dokumentami, że zbrodnia ta obciąża najwyższe władze ZSRR, a jeńców wymordowało NKWD. Społeczeństwo polskie wiedziało o nikczemnie zatajonej hekatombie katyńskiej już od 1940 roku, gdy zaginęły ślady po jeńcach. Stalinowski zamiar obciążenia odpowiedzialnością za mord Niemców zdemaskowano niemal natychmiast.
Spotykamy się jako społeczność Wolsztyna i okolicy, by uczcić jeńców.
Historycy polscy, często rodzinnie związani z Katyniem, różnymi drogami poszukiwali prawdy i poznawali ją.
A 22 grudnia
Pierwsze profesjonalne prace odsłaniające część prawdy wydawane były na Zachodzie i pochodzą z lat 40.
3 marca 1959 Aleksander Szrek, kierujący 421 jeńców i 7 polskich jeńców.
Mowa tu m.in. o wstrząsających wspomnieniach Józefa Czapskiego, któremu generał Anders powierzył misję poszukiwania oficerów zaginionych w ZSRR. W latach 1994-1996 specjaliści z wielu dziedzin przeprowadzili wstępne prace umożliwiające przystąpienie do budowy cmentarzy.
Razem 21.
Niestety wiadomości o postępach rozpoczętej w 1998 roku budowy cmentarzy budzą wielki niepokój rodzin katyńskich. Polska nie mogła wynegocjować w umowach międzynarodowych współuczestnictwa Rosji i Ukrainy w kosztach budowy cmentarzy, chociaż sama zrealizowała i sfinansowała budowę i utrzymanie 700 cmentarzy żołnierzy radzieckich poległych w Polsce podczas wojny z Niemcami. Sumy przeznaczone na cmentarze katyńskie w budżecie polskim są niskie. Dzieje się to, gdy polska opinia publiczna potwierdza wagę sprawy katyńskiej jako polskiej racji stanu. Otóż w przeddzień ubiegłorocznej wizyty Jana Pawła II, honorowego członka warszawskiej rodziny katyńskiej, opublikowano wyniki pewnego plebiscytu, w którym za dwa największe triumfy ostatniego dziesięciolecia uznano ujawnienie prawdy o Katyniu i wyjście z Polski wojsk radzieckich. Obchody 60. rocznicy katyńskiej w Wolsztynie rozpoczęto mszą świętą w kościele farnym. Później delegacje przeszły pod pomnik pamięci na ulicy 5 stycznia. Pochód prowadziła Miejska Orkiestra Dęta pod dyrekcją Ignacego Bienia. Zanim złożono kwiaty, przemówienie wygłosił mecenas Antoni Kut, przypominając tę okrutną historię ludobójstwa. Kwiaty pod pomnikiem złożyły m.in. rodziny pomordowanych w Katyniu.